Panie prezydencie, różnica w wynikach tych wyborów, różnica mam na myśli między pańskim wynikiem a wynikiem pana kontrkandydata jest taka, jakiej chyba nikt się nie spodziewał, ale no minęło już trochę czasu od ogłoszenia tych wyników i może zna już pan, a przynajmniej podejrzewa przyczyny, czemu właśnie taka duża różnica między wami jest.
Ja najpierw chciałbym podziękować moim wyborcom. Dziękuję serdecznie za zaufanie w pierwszej turze głosowania, a zarazem odpowiadając na pańskie pytanie chcę powiedzieć, że było 7 kandydatów, że głosy się rozłożyły na tych 7 kandydatów. Trzecie miejsce zajął przecież pan Jacek Piorunek. Między nami różnica była minimalna, bo 18 głosów. Ja myślę, że to jest demokracja, to jest element, który daje możliwość każdemu z mieszkańców Łomży wyboru własnego kandydata. A po drugie, ja wiem, że zawsze najtrudniej jest startować temu, który już pełnił tę funkcję, a więc przez 4 lata. Nie zawsze argumenty pozytywne trafiają. Często, często przypisywało mi się rzeczy, których nie popełniłem nigdy. Ale oczywiście ja się przyznaję, że nie jestem przecież człowiekiem bez grzechu i że ten, kto tylko pracuje, popełnia błędy, który ma własną koncepcję i ją realizuje, nie popełnia błędy ten, który wykonuje czyjeś polecenia. Ja jestem optymistą. Myślę, że druga tura będzie właśnie tą turą, no będzie na pewno, bo tak stanowi ordynacja wyborcza rozstrzygającą. Ale chciałbym zwrócić się do mieszkańców Łomży. Szanowni Państwo, skonfrontujcie wiedzę i doświadczenie kandydata, który w tej chwili lideruje liście, z moim doświadczeniem, z moją wiedzą i z moją ogromną chęcią współpracy ze wszystkimi. Jestem człowiekiem, który potrafi wznieść się ponad podziały. Jestem tym, który ma klarowny program rozwoju Łomży na następne 4 lata. Jestem tym, który potrafi walczyć o sprawy Łomży i w Białymstoku, i w Warszawie. Że moje doświadczenie poselskie 4 kadencji ogromnie procentowało i będzie procentować w wypełnianiu funkcji prezydenta. A więc zapraszam do urn w drugiej turze głosowania.
I chcę powiedzieć, że nie zawiedziecie się, jeżeli chodzi o moją osobę.
Czy spodziewa się pan <clears throat> poparcia ze strony innych kandydatów z pierwszej tury? Mam tu na myśli głównie poparcia ze strony pana Jacka Piorunka i pana Wojciecha Dzierzgowskiego, bo oni zajęli dwa kolejne miejsca z wynikami powyżej 10%. I czy jakieś rozmowy w ogóle już pan prowadził na ten temat z którymś z nich?
Wie pan, takie rozmowy raczej prowadzi się w zaciszu gabinetów, ale chcę powiedzieć tak, ja bardzo liczę na poparcie i wyborców pana Jacka Piorunka, pana Dzierzgowskiego, pana Zgrzywy, jak również komitetu, któremu przewodniczył pan Prosiński. Myślę, że takie rozmowy zapewne, jeżeli tamta strona przyjmie moją propozycję, się odbędą.
Czy można by powiedzieć, że czy potrzebuje pan teraz takiej koalicji antyPiS? Czy to dobrze to nazywam?
Nie, wie pan, ja akurat z PiS-em prowadzę normalną rozmowę, bo nieraz wystąpienia niektórych radnych na Radzie to nie odzwierciedlają moich stosunków z działaczami PiS-u. Są to moi koledzy i z Sejmu, i w innych okolicznościach poznawaliśmy się. Także to nie jest przeciwko PiS-u, czy przeciwko PiS-owi. Ta koalicja, jeżeli uda mi się stworzyć, ma służyć Łomży. I to będzie koalicja nie przeciw, a dla Łomży, dla rozwoju Łomży. A w tej koalicji znajdują się przecież ogromnie doświadczone osoby i mające wielką wiedzę i wielkie możliwości. Mam tu na myśli przede wszystkim pana Jacka Piorunka i Wojciecha Dzierzgowskiego, wicewojewodę.